Jedziemy już prawie dwie godziny. Za sześćset metrów O, skręć w prawo. Za sześćset metrów w prawo, dziewięć minut i jesteśmy na miejscu w Łagowie na kolejnym zlocie. Pogoda dopisuje. pierwszego maja tradycyjnie Łagów i zlot krótkofalowców. Skręć w prawo. Tu tak. Zobaczymy, czy z zeszłego roku jest wymazane. Patrz, jestem. Jeszcze widać nawet. My idziemy tu do nowego. Ale tu jest normalnie przeszkód naustawiane.
Tak, bo to jest taki małpi gaj.
Nie, się śmieję. Co my tu mamy, powiedz mi? Siema.
Taką moją małą manufakturę, Kuba.
O kurde.
Pionowe anteny postanowiłem budować.
Ale numer.
Zrobiłem dla siebie, wyszło fajnie i pomyślałem, że czemu się nie podzielić tym z ludźmi, po prostu, nie?
No i ekstra. Powiedz mi, jak to tutaj jest skonstruowane.
To celowo taką makietę zrobiłem, żeby się nie schylać gdzieś tam po trawie.
Podejrzymy sobie.
Konstrukcja znana od lat. Dolna płyta radiale, im więcej tym lepiej. Ja rekomenduję siedemdziesiąt dwa metry minimum.
No tak.
Górna płyta, mamy promienniki połączone z, oczywiście z gniazdem antenowym.
U C jeden, no bo to chyba najwięcej ludzi korzysta z U C jeden.
No tak, makieta jest.
Tak, makieta.
Super pokazane.
No i do tego oczywiście dochodzą jeszcze, jak mamy promienniki, dochodzą nam takie rozgałęźniki, żeby promienniki nie dotykały wędki.
Mhm. Izolatory.
Tak, do tego izolatorki, pierścień do postawienia wędki w pionie, wędka włókno oczywiście szklane, nie węglowe.
Mhm.
No i działa to mniej więcej tak, nie wiem, czy tam kamera ci chwyci po zestrojeniu, tak to wygląda.
Super. No lipa chyba tak. Projekt całkowicie autorski.
Czy wiesz co, to autorski, te rozwiązania są znane na świecie, ja tego nie, nie wynalazłem, ja to po prostu e, zrobiłem pospolite w ten sposób.
No tak.
Jak ktoś nie ma siły wycinać tego samemu, czy drukować, bo próbowałem na początku drukować to wszystko, no jednak druk trzy D nie jest tak odporny jak wiesz, wycięte elementy, co nie?
No tak.
Także to wszystko w Polsce wycinam.
No widać, że to nie jest drukowane, no tak.
Tak, to mam spienione P C V, fajne, lekkie, jak ktoś chce sobie na działce postawić i zapomnieć, to z polietylenu mam wycięte elementy, odporne na U V, lata może stać, nie?
Jak widać, fajnie jest to wykonane, bo rozłożenie tego zajmuje praktycznie chyba, nie wiem, z dziesięć minut?
Tak, no.
dziesięć minut.
Wiesz co, ja tak naprawdę promieników nie ściągam w ogóle z wędki. Odpinam tylko sobie radiale, a radiale też mam tak zrobione, żeby wiesz, nie męczyć się siedemdziesiąt dwa metry. To zrobiłem to w taki sposób, że masz jedno oczko, oczko się rozkłada na dwa, a dwa się rozkłada na cztery.
A, konektorki.
Także jednym podłączeniem dwanaście metrów podpinasz, nie?
No. O kurde, bomba.
No, dużo szybciej, nie?
Wymyślone fajnie.
Dzwonił nawet do mnie, żeby się odwrócić. Zaraz też pójdę do niego. No. Pan youtuber.